Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Dziś jest środa, kolejna aktualizacja, trzydziesty listopad i czytam, co tutaj nam e, nasi e, Star Stablowi moderatorzy, tak, moderatorzy? Game Masterzy e, napisali. Cześć i czołem! Witamy w aktualizacji, na którą wszyscy czekaliśmy. Moja stajnia wreszcie pojawiła się w Jorvik. Nowe, wyremontowane stajnie specjalnie dla Ciebie. Fakty o nowych stajniach. Jak dostanę się do nowej stajni? Stare stajnie będą automatycznie zastąpione nowymi, w których możesz e, trzymać dwanaście koni. Kiedy wejdziecie do stajni, pierwszy boks jest zawsze zarezerwowany dla konia, na którym obecnie jeździcie. I tutaj jest, że możemy rozbudować e, stajnię do osiemnastu boksów, <clears throat> czyli możemy rozbudować ją e, łącznie trzy razy. Raz do, czter- do czternastu boksów, do szesnastu i do osiemnastu już ostatecznie. Na jakim poziomie muszę być? I to jest chyba logiczne, że skoro aktualizuje się, to każdy ją będzie miał, czyli mm, wszyscy możecie sobie wejść do stajni, zobaczyć ją już e, odnowioną, tak? I będzie super. <laughs> Ile kosztuje rozbudowa? Każda rozbudowa kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć Star Coins. Jak rozbudować stajnię? I teraz tak, jesteśmy właśnie tutaj przy takim em, panu z młotkiem nad głową. E, jeśli chcesz rozbudować stajnię, porozmawiaj z nowym przyjacielem Johnem, który będzie stał przy każdej stajni. Na pewno możesz liczyć na jego pomoc. E, John pomoże Ci rozbudować stajnię. Tak, teraz tak. E, powitaj konie... Tak, powitaj konie z Wyspy dla Koni. Możemy mm, pomachać Wyspie dla Koni i powitać naszych czterokopytnych przyjaciół na nowym padoku. Nie możecie odwiedzić ani zobaczyć padoku, ale za darmo możecie przenosić konie z padoku do stajni i na odwrót. I tak dalej, i tak dalej. To jest później opisane, ja Wam pokażę, jak to się robi, bo oglądałam już filmik i ogólnie na stronie Star Stable jest taki tutorial, jak to zrobić, gdyby ktoś jeszcze nie wiedział. I teraz dalej. Czas na święta w Jorvik. Jak co roku radny ma masę rzeczy do zrobienia. Zamiast zacząć przygotowania wcześniej, znów zaczął myśleć i myśleć, o, marzyć o śniegu. Lepiej będzie, jak mu pomożecie. Zadania świąteczne zaczynają się u Steve'a, dlatego pojedź na jego farmę w Srebrnej Polanie, zanim zacznie mm, pomagać radnemu z przygotowaniami. <clears throat> Okej. Słuchajcie, dalszą część tutaj zostawiam dla nas na jutro, ponieważ jutro też chcę zrobić kontynuację tej aktualizacji. Dziś chcę się skupić jedynie na stajni i na tym, co jest nowego w, w plazie, bo oczywiście coś nowego też tam jest. Także dobra, już nie mogę się doczekać. Zobaczmy jeszcze tutaj, co on nam powie. Cześć Lorraine, ależ y, piękny mamy dzień, prawda? Przepiękny. Y, jeśli mam być szczery, to trochę mnie już nosi. Nie ma tu za wiele do roboty. Ale może dlatego właśnie tu jesteś. Czy na pewno chcesz ulepszyć swoją stajnię? O, Wow, to jest, wow, fajnie to wygląda. Dobra, nie mamy na razie Star Coinsów tyle, ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy mogli to zmienić. Lecimy zobaczyć, a jak to wygląda. Okej, kochani, po chyba czterech próbach w końcu stajnia nam się wczytała i pojawił się nam taki komunikat. Witamy w nowej stajni. W boksach możesz umieścić konie, dzięki temu będziesz mieć do nich łatwy dostęp. Gdy wyczerpie się zapas wolnych boksów, konie możesz umieścić w inwentarzu. Do wyboru jest wiele różnych boksów, a każdy z nich można przydzielić jednemu koniowi. Aby aktywować boks, wykonaj poniższe działania. Podejdź, przejdź do boksu, kliknij symbol z nazwą boksu. E, otwórz, otworzy się inwentarz, z którego można e, wybrać konia do umieszczenia w boksie. Następnie e, dostępna jest także opcja powiększenia stajni e, poprzez jej ulepszenie. E, każdy kolejny poziom ulepszenia daje więcej boksów, większą przestrzeń i tak dalej. Aby ulepszyć stajnię, porozmawiaj z Johnem. John stoi na zewnątrz stajni. To już wiemy. W menu pomocy, mhm, to już wiemy. Okej! Okej, moi drodzy, jesteśmy tutaj. Um, dobra. Słuchajcie, ja zejdę sobie z konia, bo um, wolę to tak zobaczyć. Foxwater, czyli to jest twój boks, tak jak było powiedziane. Tu mamy y, Crescent Knight. Okej. Tutaj mamy Go Grey Warrior. Hmm. Wild Whisper, w porządku. A one mają jakieś animacje? Możemy coś zrobić? O wow, możemy otworzyć boks, okej. Ale nie, zamknij go. Proszę cię, zamknij. Jak to mogę zamknąć? Zamknij go, bo, go, bo on ucieknie, no. Co kliknęłam? Inwentarz. W tym miejscu można wybrać konie, które trafią do stajni. Aby przenieść konia z inwentarza do stajni, przeciągnij ikonę konia do boksu i upuść ją tam. Okej, czyli to jest boks... Ojejku! To teraz tak wyglądają te konie, które mamy na padoku. Ej, ale wow, powiem wam, że totalnie wow. Teraz mogę sobie, wiecie, wcześniej po prostu po imieniu musieliśmy pamiętać, jaki koń jest jaki, a teraz... O wow, ale po... normalnie jestem w szoku. Totalnie się nie spodziewałam, że to tak będzie wyglądać. O wow. Dobra. Taki szybki przegląd wszystkich koni. <laughs> O, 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 mogę zamknąć. Nie, ja chcę zamknąć. Aha, bo kliknęłam tutaj. No dobra, ale jak zamknąć boks? Jak mogę go zamknąć?
A few hours later. Godziak się śmieje, nie śmiej się. No nie wiem jak. Dobra, <laughs> niech będzie otwarty. Ten też otworzę. Może tutaj będę mogła kliknąć. Nie, tu mi... O, że mam tutaj na box kliknąć. Nie, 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 ale to w ogóle fajnie wygląda. Wow! A, jestem taka, wow, dobra, nie, w ogóle się nie jaram tym. <clears throat> Okej. Aha, tu jest te pomieszczenie. Dobra, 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 poczekajcie. Idę tu, tu najpierw idę. Mm, więc tu mamy jeden box, tam jeszcze jeden. Jezu, wiecie, jak mi się marzy taka stajnia w realu. O rany boskie. Dobra, które drzwi pierwsze? Te. O, wow, to się otwiera, a nie ma ładowania. E, tutaj jest co? Nie wiem, czy to można coś zrobić? Hmm, hello, chyba nie, bo się nie świeci. Czyli tak, e, jak myślałam, jednak nie jest. Ale tu mamy szczotki, mamy jakieś tam skrzynie, czekajcie. E, tu mamy ogłowia, no i chyba to jest tak po prostu do ozdoby jednak. E, nic tu nie można zrobić. Zaraz pójdę do myjki, wiem, że wy wszyscy na to czekacie. One się zamkną chyba same. Zamknęły się, dobra. Teraz tutaj, czyli tak jak mówiłam, taka paszarnia, gdzie mamy, e, jedzonko, tutaj są oczywiście kubły, gdzie byłoby ziarno i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Tu mamy kolejne dwa boksy. Dlaczego ty w nim nie stoisz? Dream Star. Co ty? No co ty? Nie mogę prowadzić tu konia? Ale bez sensu trochę. Nie, ja bym chciała, żeby tutaj Dream Star był. A dlaczego on nie stoi w tym boksie? Idź tu. Kurczę, no! Cofaj się. I teraz ładnie tutaj wejdź. O tak. Super. I czy jak ja cię tu zostawię? A! I ja chcę to... Musisz mieć swojego konia? Aha, no dobra. Okej, czyli dobra, tu mamy to, to, to. I jeszcze tej myjki nie sprawdziliśmy. Aha, i tego pomieszczenia tu. Dobra, wchodźmy tu. Tu mamy zlew, bodajże tu będzie można napełnić wiadro, tak? Myślę dobrze? Tak. I tylko po to to tutaj jest. Ale wiecie, do filmów, do seriali, w ogóle wow, no szkoda, że nie można tu kogoś przyprowadzić. Naprawdę. Dobra, chodź, pójdziemy tam na myjkę. Bo jestem ciekawa strasznie. W ogóle, czy nic nie zniknęło nam z szafy? Tu mam chyba jeden wolny boks nawet. Dwa! O rany boskie, jeszcze mogę konia sobie tu... <clears throat> Tak, czyli wszystko nasze jest. Bardzo dobrze.
A tutaj mamy myjkę tak dla siebie, wiecie, do, do ozdoby. Tutaj też możemy wiadro napełnić i możemy się pobawić tu w Professional Stables, <laughs> że tak powiem. E, tak, moi drodzy, czyli tak oto wygląda. A co to jest? Pomoc stajennej, ustaw konie. O! I mój koń też do pierwszego? Jak to fajnie wygląda! Dobra, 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 dobra. Okej, w porządku, czyli dobra. To by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że Wam ta stajnia podoba się równie, równie bardzo jak mi. E, pamiętajcie, że e, kolejną część aktualizacji zrobimy dnia następnego, czyli to będzie jutro piątek, żeby nikt tutaj nie pisał, ale zapomniałaś jeszcze. Nie, nie zapomniałam, ale uważam, że e, będzie to fajnie po prostu podzielone. Wiecie, dzisiaj stajnia, jutro tamte świąteczne i tak dalej. Dobra, także pozdrawiam Was bardzo cieplutko, pamiętajcie o łapeczkach w górę, do następnego, trzymajcie się i cześć!